W 2011 roku niespełna 27-letni Ross Ulbricht założył stronę internetową w darkwebie. Marzył, aby handlować bez granic i w jak najprostszy sposób, a zarazem w sposób anonimowy. Myślał, jak pewnie większość przestępców na początku kariery, że nigdy nie zostanie złapany. Anonimowość miały zapewnić mu sieć Tor, wrodzona inteligencja i rozliczenia w kryptowalutach, które miały być jak cyfrowa gotówka, czyli nie do wytropienia. Nieszybko okazało się, że nawet i tam nieświadomie zostawił swoje ślady. Ross Ulbricht jest niezwykle inteligentny. Urodził się w 1984 roku. Studiował fizykę na Uniwersytecie Teksańskim, a następnie na Penn State, ukończył studia magisterskie z inżynierii materiałowej. Jeszcze na uczelni zainteresował się również polityką. Był gorącym wyznawcą libertarianizmu. Twierdził i wierzył, że rząd powinien zalegalizować każdy rodzaj narkotyków, ponieważ nikt nie powinien dyktować wolnemu człowiekowi, co może, a czego nie może wprowadzać do swojego własnego organizmu. Ulbricht rozważał na samym początku różne nazwy dla tworzonego przez siebie narkotykowego targowiska, ale ostatecznie zdecydował się na jedwabny szlak, na cześć dawnej chińskiej drogi handlowej. Pierwszym towarem na szlaku były własnoręcznie wyhodowane przez samego właściciela grzyby halucynogenne. Ulbricht, który początkowo korzystał po prostu z pseudonimu Admin, był pewny sukcesu swojej strony, ale nawet taki samograj jak sprzedaż narkotyków potrzebuje reklamy, przynajmniej na początek. Pod pseudonimem Altoid, Ross Ulbricht odwiedził więc kilka for zajmujących się tematem sprzedaży narkotyków i napisał kilka postów reklamujących swoją działalność. Zakładał różne wątki i sam sobie odpowiadał innymi kontami, zachwalając własną stronę, o czym inni użytkownicy nie mieli pojęcia. Ulbricht, który od tamtego momentu występował już tylko jako straszny pirat Roberts, ufał, że nigdy nie zostanie złapany. W trakcie jednej z rozmów z moderatorem, straszny pirat Roberts napisał:
Nie wiem na 100%, co się stanie. W przeszłości nie było takich przypadków jak nasz. Ale jeśli spojrzysz na szansę, że nas złapią, to jest niewiarygodnie mała. Postaw się na pozycji prokuratora, który próbuje zbudować sprawę przeciwko tobie. Jakimi dowodami dysponuje? Na twoim laptopie nie ma niczego, co można użyć przeciwko tobie. Jeśli odpowiednio ukryjesz bitcoiny, to nie da się ich wyśledzić. By cokolwiek udowodnić, musieliby patrzeć, jak się logujesz do serwisu i pracujesz.
Jedyny moment zwątpienia był w momencie, gdy o jego stronie było zbyt głośno, z powodu wprowadzenia broni na swoją stronę internetową. Zrozumiał, że potrzebuje ciszy w zwykłym świecie, a lojalnych i stałych klientów w świecie wirtualnym. Szybko więc wycofał się z tego pomysłu i pozostał przy sprzedaży samych narkotyków. Mimo że sprzedaż broni przynosiła mu jednorazowo większe zyski, musiał odpuścić. To dobra cecha, nie był mocno chciwy, co utrudniało policji odnalezienie go i powiązanie z nielegalnymi czynnościami, które na co dzień wykonywał. Do jego strony przyległa nazwa narkotykowego Amazonu lub anonimowego Amazonu. I de facto było to prawdą. Można tam było kupić naprawdę wiele rzeczy, a sprzedawcy czy kupujący mogli pisać opinie na temat innych użytkowników. A to wszystko anonimowo. Jednak im większe imperium, tym chcąc nie chcąc, większe ryzyko złapania i zainteresowania się tym sklepem. Szybko więc pojawiło się zainteresowanie władz, organów ścigania i polityków. Przyczynił się do tego między innymi artykuł, opublikowany w nieistniejącym już portalu, który oburzył amerykańskich senatorów Charlesa Schumera i Joe Manchina. Wysłali oni pismo na temat szkodliwości serwisu do prokuratora generalnego Stanów Zjednoczonych. Wtedy właśnie rozpoczęło się śledztwo. Organy ścigania na wiele sposobów rozbiły przykrywkę Ulbrichta. Śledczy z agencji narkotykowej zinfiltrował witrynę i zostali administratorem, zdobywając w ten sposób poufne informacje na temat działania witryny. Organy ścigania przejęły jego stronę w Islandii i zdobyły mnóstwo dzienników czatów, jeszcze bardziej wzbogacając swoją wiedzę. Ulbricht został powiązany ze strasznym piratem Robertem przez Gary'ego Alforda, śledczego z Urzędu Skarbowego, współpracującego z amerykańską Agencją do Spraw Walki z Narkotykami, w sprawie Jedwabnego Szlaku, w połowie 2013 roku. Połączenie zostało nawiązane poprzez połączenie nazwy użytkownika Altoid, używanej w początkach działalności do ogłaszania strony internetowej. Było związane z postem na forum, w którym Ulbricht, pisząc pod pseudonimem Altoid, poprosił o pomoc w moderowaniu i podał swój adres e-mail, który zawierał jego imię i nazwisko. Federalne Biuro Śledcze aresztowało Ulbrichta w oddziale Biblioteki Publicznej w Glen Park i oskarżyło go o bycie twórcą tej witryny. Tak, jak wcześniej powiedział, jedynym sposobem na pełne powiązanie go z jego stroną było odciągnięcie go od komputera w momencie zalogowania i zarządzania. Tak też się stało. Pod ciężarem materiału dowodowego, pomimo niezwykle elastycznych podchodów obrony, przysięgli nie mieli wątpliwości, że Ross Ulbricht jest winny wszystkich zarzucanych mu czynów.
A oprócz prowadzenia nielegalnego, internetowego sklepu, w którym kupić można było wszystkie znane ludzkości narkotyki, nabyć można było również wiele różnych rodzajów broni, złośliwe oprogramowanie czy ludzkie organy. Temu ostatniemu sprzeciwiali się jego moderatorzy. Widzieli w tym problem, którego Ross nie widział. Straszny pirat Roberts oskarżony został również o zlecenie 5 zabójstw. Mimo że zwłok tych ludzi nie odnaleziono, a niektórzy z nich żyją i mają się dobrze, to uznano, że bez wątpienia chciał ich śmierci i za to zapłacił. Prowadząca sprawę sędzia Katrin Forrest nie miała wątpliwości. Wyrok brzmiał: podwójne dożywocie, bez możliwości warunkowego zwolnienia, plus 40 lat bezwzględnego więzienia. Historia najpopularniejszej strony na dark webie to również wiele wątków pobocznych, chociażby historii Curtisa Greena, który, niesłusznie zresztą, posądzony został przez Ulbrichta o kradzież środków należących do niego i skorumpowanych agentów, którzy tak naprawdę te środki ukradli. A także agenta, który dodatkowo pobierał setki tysięcy dolarów od admina Ulbrichta w zamian za przekazywanie informacji o toczącym się śledztwie. To również tragiczna historia rodziny Ulbrichtów, ojca, matki i przyjaciół Rossa, którzy w winę syna i przyjaciela, pomimo przygniatających dowodów, nie wierzą do dziś i walczą o jego ułaskawienie i uwolnienie.